Cześć! Znowu jestem na łowisku Kamień. Tym razem jestem na stanowisku numer jedenaście pod namiocikiem. Właśnie minęła pierwsza doba e, mojej zasiadki. Podczas tej doby e, udało się wyciągnąć e, na początku, na samym, na sam przyjazd, od razu było, był malutki odjazd i wyciągnąłem fajnego lina.
O, a, nie mogę wziąć nawet. Pierwszy, nasza ryba. Pierwszy. O, nie mogę tego nawet podnieść. Szybki. Taka rybka. Linek. Pierwszy linek. Pierwsze branie, pierwszy linek. Piękny.
E, jak już miałem właśnie coś do Was powiedzieć, to miałem odjazd e, na mojej lewej wędce e, i na tej lewej wędce zameldował się fajny jesiotr, dwudziestotrzykilogramowy. Nie było długo, nie, nie było długiej walki, bardzo szybko dał się wyholować. Dopiero jak się znalazł w podbieraku, to się obudził i zaczął fajnie walczyć. No ale później, dosłownie w tym samym czasie, jak odpiąłem tego jesiotra, to na drugiej wędce na prawej, z odległości około pięćdziesięciu metrów, miałem następny odjazd. No niestety nie udało mi się tego przyciąć i nie złowiłem tej ryby.
Pobranie?
Tak, mam drugie branie na drugiej wędce.
Naprawdę?
No.
O kurde.
Ale nie wiem, czy coś jest, czy nie.
Tylko ja nie łowię, kurna. O, jest ładny kapselek.
Ale ładnie odjechał, kurwa, nie, nie zdążyłem, kurwa, tego podbiec.
No właśnie, ja myślałem, że to ta wędka odłożona. Widziałem, widziałem i myślałem, że to ta wędka. I mówię, pan się nie bawi jeszcze tu. On karpia wyciągnął, małego. dwa trzy kilo. Pomogę jakoś. Pod płetwę pierwszą może. Ja zawsze brałem pod płetwę pierwszą i za ogon. Go ściskałem jak parówkę.
Weź go, weź go, kurwa. Pływak. Nie chcę z rękawic założyć, cholera jasna.
O tak, pod płetwę go złap.
Dobra, puszczamy.
Jeszcze, jeszcze może chwilę. Jakie słabe te zdjęcie trochę, bo on się cały czas majtał. O. Dobra, nasykałem dużo. <clears throat> Fajny, fajny. A widać różnicę. Mój ten to miał taki brzuch. dziesięć kilo różnica.
Ja.
Doczekałeś się.
Ale parę minut później, po wywózce, jak wywoziłem zestawy, to na echosondzie pokazała mi się ryba. Mniej więcej w tym miejscu, w którym złowiłem tego jesiotra dwudziestostrzykilogramowego. I tam dosłownie przewiozłem jeszcze metr dalej i żeby mu nie rzucić po prostu na głowę tego zestawu. I po pięciu minutach miałem następny odjazd, no ale niestety zakończony również spiną.
Pogoda jest taka, jaka jest. Nagrywam, mam kamerę w nawiocie, bo po prostu nie, nie jestem w stanie nic na dworzu nagrać, bo jest raz, że jest wiatr, dwa, jest bardzo zimno, bo jest około tam chyba sześciu czy siedmiu stopni. Jak przyjechałem, to woda miała dziewięć stopni, później rano miała siedem, a teraz już widzę przy powierzchni ma cztery stopnie. Także bardzo duży spadek temperatury wody, który no, nie wróży nic dobrego, ale została jeszcze jedna doba, którą postaram się poświęcić i spróbować wypracować jakiegoś chociaż jednego karpia, no bo jednak te karpie dla mnie są ważniejsze niż, niż te jesiotry, chociaż nie, nie powiem, bo jesiotry też fajnie się łowi i też sprawiają bardzo dużo przyjemności, no ale jednak wyjazd pod znakiem karpia powinien być, bo, bo to jest jednak bardziej taka dla mnie sportowa ryba niż te jesiotry.
Coś jest, no. Kurwa, drugi raz to samo, no i zepnę, no.
Słuchajcie, ewidentnie mam problem, bo nie mogę zaciąć ryby. Za każdym razem ryba mi spada. Nie mogę tego. Jest pięć sześć sekund, czuję i nie ma. Podejrzewam, że problem mam w przyponie, bo mam zastosowane Roni Rig na tym zestawie akurat. Na takim Ronim mam to zrobione. I to jest na sztywnym fluokarbonie. Także myślę, że to jest chyba problem, że to jest sztywne i wchodzą tam jesiotry, a jak wchodzą jesiotry, no to po prostu nie są w stanie tego zassać, dlatego zmienię sobie zestaw na taki sam będzie Roni, tylko z tym, że tylko z tym, że zrobię to na miękkiej plecionce. I w ten sposób zrobiłem nowy przypon. Będzie mniej więcej to tak się prezentowało na dnie. I mam nadzieję, że on przyniesie mi w końcu zacięte ryby. Bo nawet tych jesiotrów mi szkoda. A jeżeli nie biorą mi karpie. Także próbujemy. Wymieniamy, próbujemy. Jeszcze raz.
Słuchajcie, siedzę sobie w namiocie. Zaczynam się przebierać, bo po jesiotrze dwadzieścia, dwudziestotrzykilogramowym zmoczyłem rękawy potąd. Kurtka jest wodoodporna, także ona momentalnie wyschła, ale bluza po prostu była mokra. I tak sobie myślę, siedzę i sobie myślę, no, żeby tylko teraz nie było odjazdu. No i siedzę w samej koszulce oczywiście i słyszę pip, pip, no i jedzie. No i co pojechał? Z prawie pięćdziesięciu metrów ze środka łowiska fajny dziesięciokilogramowy karp. Zobaczcie to sami.
Chyba pierwszy raz w tym roku i tak ciągnięty. Można nogę położyć sobie.
Było nalewać tyle wody?
Zapomniałem, że wcześniej nalałem. <laughs> I dolałem wiadro jeszcze. Ale jaki ten, co? Jaki tutaj pokiereszowany jakiś.
W siacie się
Taki ma te. O, jest. Piękna rybka. Obijany dookoła.
Ale jest.
Ale doba, doba. Prawie, no równo dobę. A tam zobacz. A nie, to spągłem rzucę. Równo dobę potrzebowałem, żeby złapać go. O tej porze roku jak się dyszki łapie, to już jest dobrze.
Cześć, w nocy nie złowiłem ani jednej ryby, mimo to, że miałem dwa brania, dwa krótkie odjazdy. Podszedłem do wędki i momentalnie to stawało, także nawet nie wyciągałem tego z wody. Ale w ciągu nocy był dość spory mróz, około między trzy a pięć stopni na minusie. Także zaraz Wam pokażę. Także w wiaderku i w macie takie rzeczy zostałem. <laughs> Okienko do namiotu można sobie wstawić, jak ktoś by miał ochotę. No co, ja się biorę za przewożenie. Mamy szóstą rano. Słoneczko wyszło, zaczyna podgrzewać troszkę temperaturę. Nie wiem, ile stopni ma woda, ale to zaraz sprawdzimy. Jak wrzucę echosondę. Wczoraj wieczorem miała już tylko i wyłącznie cztery stopnie. A teraz a po nocy może być mniej, nie wiem, czy może mieć mniej, ale zaraz to wywiozę. Przy okazji postaram się Wam pokazać, gdzie wywożę zestawy. Nagram Wam troszeczkę e, e, obrazu z, z echosondy, żebyście wiedzieli, gdzie na stanowisku jedenaście, a gdzie wywozi, gdzie, no, pokażę Wam tam, gdzie wywiozłem po karpia po prostu, tam gdzie wywoziłem na karpia o tej porze roku. A wywoziłem to na jakieś cztery metry, wiedząc, że woda cały czas systematycznie spada. A z dziewięciu stopni, jakie przyjechałem, a mamy teraz, wczoraj wieczorem było cztery, także zdecydowałem się na łowienie na głębokiej wodzie, na czterech metrach. Jedną wędkę zostawiłem tutaj trochę na płytszej wodzie, na trzech, ale pokażę Wam tą wędeczkę, którą wywożę na cztery metry. Jest tam po prostu taka półka skalna, na której to zostawiam, jest dość płasko, fajnie. Także zaraz biorę się za wywożenie i Wam pokazuję, gdzie te zestawiki, gdzie ten zestawik wywoziłem i z którego miejsca złowiłem karpia.
Tak jak widzicie, na echosondzie pojawiają się dość spore refleksy, a to chmurki, a to jakaś moja głowa. Ale spróbuję Wam to jakoś zobrazować, żebyście wiedzieli, gdzie dokładnie wywiozłem zestaw pokarpia. W linii prostej około pięćdziesiąt metrów, dosłownie na wprost domku numer dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, na głębokość cztery sześćdziesiąt cztery siedemdziesiąt wywoziłem. Tam szukałem takiej podwodnej skarpy, o, która właśnie teraz się pojawia na echosondzie. Napływałem na nią i po napłynięciu szukałem jak najbardziej płaskiego dna, z tego względu, że pojawiają się tam dość spore góreczki. Jeżeli zestaw by gdzieś jakoś niefartownie spadł, to mógłby się stoczyć albo, albo gdzieś e, zaklinować w jakimś, w jakiejś szczelinie. Także jak już znalazłem takie płaskie dno, tak jak teraz widzicie, już tutaj dopływam, e, jest coraz bardziej płasko, e, to zrzucałem go e, i właśnie z tego miejsca wypracowałem dwa brania. Pierwsze branie niestety nieudane, e, z tego względu, że w tym czasie odczepiałem jesiotra i nie zdążyłem tego podciąć. No a drugie branie to już tak samo jak już widzieliście, dziesięciokilogramowy karpik zameldował się na macie.
Cześć. Minęła niecała druga doba, mamy godzinę dwunastą. Niestety nic przez całą noc i przez cały dzień nic się za bardzo nie działo, jakieś drobne branka, także pogoda się zmieniła jeszcze bardziej, jest zimno i mocny wiatr wieje, dlatego nagrywam z namiotu. W namiocie, bo na dworzu prawdopodobnie nic by nie było słychać, to co bym cokolwiek mógł powiedzieć. Wiatr jest dość silny. Noc, noc spokojna, jakieś tam drobne popiki, ale to, to nawet nie wychodziłem tego zacinać. Teraz też co chwila jakiś jesiotr przepłynie koło żyłki i podniesie swingera, opuści na dół, także, także nic za bardzo się nie dzieje, fałszywe brania. Ja się powoli składam, wracam do domu. E, mimo to, że nie zmarzłem w środku, bo tak jak, tak jak wam mówiłem, mam piecyk tutaj, e, fajny piecyk, który naprawdę daje niezłą temperaturę. Jak się to rozhula, to ja mam tutaj dwadzieścia stopni praktycznie, prawie w środku. No teraz jest osiemnaście, no osiemnaście, ale co chwila wchodzę, wychodzę z namiotu, także, także dlatego tak jest. Trzymajcie się, do następnego. Nie wiem gdzie teraz, nie mam żadnych planów, gdzie pojadę. Jak pojadę, to pojadę. Najprawdopodobniej dopiero w kwietniu teraz będzie następny wyjazd. Hej!